Na sezon dwa tysiące czternasty Romet przygotował zupełnie nową kolekcję rowerów, w której skupiliśmy się przede wszystkim na rowerach górskich. Zupełną nowością są tutaj rowery na karbonowej ramie, rowery z pełnym zawieszeniem, a także rowery na kołach dwadzieścia siedem i pół cala. Rambler F S, rower z pełnym zawieszeniem na kołach dwadzieścia dziewięć cala, skok sto milimetrów z przodu i z tyłu. To jest typowe zawieszenie z linkiem Horsta, czterozawias, przeznaczony przede wszystkim dla maratonów. Mamy też rowery z pełnym zawieszeniem na kołach dwadzieścia siedem i pół cala, to są dwa modele. Podobnie rowery do, przeznaczone do cross country, do, do maratonów, skok sto milimetrów. Wśród hardtaili nowością są nasze rowery na, na karbonowej ramie. Mamy rower Ro-, Romet Monsoon, czyli karbonowa rama koła dwadzieścia dziewięć cali, a także wysokiej klasy, z wysokiej jakości komponentami, e, Rambler Spear na kołach dwadzieścia siedem i pół cala. Potem mamy całą gamę rowerów na aluminiowych ramach. Tu nowością jest linia Airline, czyli rowery o lepszej jakości, podwójnie cieniowana aluminiowa rama, lepszej jakości komponenty. Naszym celem rozwijanie się właśnie tej części kolekcji rowerów sportowych, rowerów górskich, także rowerów szosowych, także w tym kierunku będziemy się rozwijać.